Jestem aktywną młodą osobą, studiuję dwa kierunki studiów, co zmusiło mnie do zatrzymania na chwilę mojej kariery jako początkującego youtubera nagrywającego o tematach politycznych. Natomiast to, co się dzieje obecnie w ostatnich dwóch dniach, czyli od środy dwudziestego do piątku wieczoru dwudziestego drugiego grudnia, przerosło moje oczekiwania i czuję się w obowiązku wypowiedzieć, nawet jeżeli moje zdanie nie ma wielkiego znaczenia, bo wierzę w społeczeństwo obywatelskie i wierzę, że procesy, które się dzieją, nie są okej i na które my jako obywatele powinniśmy reagować. Zacznę od początku i temat oczywiście wiąże się z uchwałą, na podstawie której zmieniono zarząd T V P. Ja z, rząd, z rządem Donalda Tuska nie jest mi blisko per se, z Donaldem Tuskiem i z jego postacią, natomiast z samym dojściem do władzy, z samą alternacją władzy widziałem duże korzyści, to znaczy miałem nadzieję na właśnie powrót praworządności, zaprzestanie szczucia, na pewne odświeżenie tych skostniałych układów w spółkach Skarbu Państwa, w zarządach różnych krajowych oraz miałem nadzieję, jako pewien wyraz takiej o-, oczywistości, na zmiany w telewizji polskiej i na to, żeby poza sferą kulturalno-sportową, która w mojej ocenie była nie zgorsza, żeby również w akre-, zakresie informacyjnym, niepropagandowym się dużo zmieniło. Natomiast to, na co na pewno nie liczyłem, to nie liczyłem na pewno na to, że zostanie w momencie naprawiona praworządność uchwałą, zmieniając konstytucję i ustawy. Niestety, trzeba sobie jasno powiedzieć, wyszło szydło z worka i nam wszystkim jako wyborcom powinna się zapalić lampka ostrzegawcza, że może osoby, którym powierzyliśmy władzę, nie do końca w pierwszych dniach swego urzędowania zgodnie z prawem ją wykonują. Przede wszystkim nakreślimy sobie bardzo krótki rys sytuacyjny. W środę Sejm przyjmuje uchwałę, w którym określa, że media publiczne nie były najlepiej prowadzone przez ostatnich osiem lat i wzywa wszystkie organy państwa, które mają w tym sensie coś do gadania, żeby te media naprawiać. Na podstawie tej uchwały, przypominam, uchwała to jest akt prawa wewnętrznego, to nie jest akt prawa ogólnoobowiązującego. Minister Sienkiewicz, powołując się na wyrok Trybunału Konstytucyjne-, Konstytucyjnego z dwa tysiące szesnastego roku, uchwalony jeszcze przez prezesa Rzeplińskiego, czyli prezesa powołanego przez Platformę Obywatelską na to stanowisko, powołując się na ten, na ten wyrok, wprowadza swoje osoby do, y, zarządów Telewizji Polskiej, Polskiego Radia oraz Polskiej Agencji Prasowej. Warto tutaj nadmienić, że zgodnie z interpretacją ministra Sienkiewicza, a także, jak się niestety okaże, y, ministra Bodnara, y, odwo-, to odwołanie się ma związek z kodeksem spółek handlowych i jest traktowane jako wymiana po prostu zarządów. To jest bardzo, bardzo kuriozalne, gdy uś-, uświadomimy sobie, jak wiele przepisów szczegółowych dotyczy P A P u, dotyczy Polskiego Radia i tele-, T V P I jak wiele z tych przepisów szczegółowych tą uchwałą zostało pominiętych w imię zastosowania przepisów bardzo, bardzo, ale to bardzo yy, ogólnych. To, co powinno nas wszystkich oburzać, to to, co ujawniła dzisiaj dziennikarka Onetu, Magdalena Rigamonti, ale nie tylko ona, dlatego że był to cały panel dyskusyjny w telewizji Onetu, dzisiaj to jest dwudziestego drugiego grudnia, gdzie powiedziała i zgodzili się w tym z nią inni dziennikarze z innych portali informacyjnych w Polsce, że do, do dziennikarzy niezależnych, prywatnych mediów dzwonili nie dziennikarze, ale po prostu politycy z ofertą pracy w mediach publicznych, nowych mediach publicznych, za stawki często powyżej stawki rynkowej. I chciałbym podkreślić apel, który dziennikarka Onetu wystosowała, który wydaje mi się bardzo, bardzo oczywisty. Powinna nam się wszystkim zapalić w głowie czerwona lampka, jeżeli do dziennikarzy z propozycją współpracy dzwonią politycy, a nie inni dziennikarze, niezależnie od tego, z której partii dzwonią i jak bardzo wierzymy, że ta partia chce naszego dobra i praworządności. I w całej tej sytuacji, to co jest trochę moim clue tego filmu, jest to, że bardzo smuci postawa ministra Adama Bodnara, czyli byłego rzecznika praw obywatelskich. I wydaje mi się, że rzecznik Adam Bodnar był takim swego rodzaju symbolem praworządności albo symbolem dbania o obywateli, ponieważ był tym ostatnim bastionem w cudzysłowie opozycji, dlatego że zakładaliśmy, że minister Bodnar jest osobą bezstronną, że rzecznik praw obywatelskich Bodnar jest osobą bezstronną. I gdy w, obecny, w dobie obecnego kryzysu, gdzie profesorowie uniwersytetów, Helsińska Organizacja Praw Człowieka i dziennikarze niezależnych mediów jasno mówią, że to, co się stało, jest totalnym bezprawiem i próbą zmiany konstytucji oraz ustaw, próbą obejścia konstytucji, ustaw oraz konstytucyjnych organów, takich jak prezydent R P, takich jak Senat R P, zwykłą uchwałą sejmową, że minister Bodnar w obliczu takiego bezprawia po prostu się na to godzi i nie wydaje jasnego stanowiska w tej sprawie. Wydaje mi się, że jest to zawód dla nas, jako dla obywateli, że osoba, co do której moglibyśmy mieć pewne poczucie i pewne wymaganie bezstronności, niezależności i bycia trochę z boku, staje się częścią legitymizującą działania nowego rządu w obliczu kryzysu konstytucyjnego. Wydaje mi się, że jest to coś, na co po prostu jako obywatele nie powinniśmy pozwalać. To, co cieszy w całej tej aferze, to jest postawa niezależnych mediów, właśnie na przykład dziennikarki Magdaleny Rigamonti, czy przede wszystkim dziennikarza Wirtualnej Polski Patryka Słowika, który jasno nagłaśnia i nie gryzie się w język. Jeżeli coś jest naruszeniem zasad prawa, to mówi, że jest to naruszenie zasad prawa. Wydaje mi się, to co smuci z drugiej strony w całej tej aferze, to jest to, jak bardzo dziennikarze niezależnych mediów boją się nazwać rzeczy po imieniu. Boją się powiedzieć, że jeżeli uchwałą zmieniamy zarządy, omijamy K R R I T, Omijamy Radę Mediów Narodowych, omijamy prezydenta, omijamy Senat, że w takiej sytuacji są to metody działania rodem z Białorusi czy z Rosji. I tak jak w przypadku PiSu, ci dziennikarze nie bali się używać tego typu określeń i dobrze, bo to są bo to są typy działań i sposoby działania, które powinniśmy piętnować, tak smuci, że dziennikarze obecnie boją się takich słów względem tak, tak bezprawnych działań używać. Na, na przykład przychodzi mi tutaj do głowy post, yy, post dziennikarki pani Wielowiejskiej z Gazety Wyborczej, która mówi o działaniu na granicy prawa. Jest to próba rozmycia odpowiedzialności, jest to próba ucieczka od tego, czym naprawdę pewne działania są. Jeżeli coś jest bezprawne, jest bezprawne, a nie jest na granicy odpowiedzialności. Co to w ogóle znaczy? I na koniec, bo zawsze moje filmy i przede wszystkim na tym bazują, dla osób, które mnie wcześniej oglądały, aspekt merytoryczny, odniesienie się do literatury. Skończyłem ostatnio czytać książkę Tak umierają demokracje dwóch harwardzkich profesorów, Stevena, Stevena Levitsky'ego i Daniela Ziblatta. I w tej książce oni analizują dwie rzeczy. Po pierwsze dojście Donalda Trumpa do władzy, czyli upadek kolejnych zabezpieczających systemów w ramach demokracji. Ale to, co jest istotniejsze moim zdaniem w tej książce, to wskazują dwie zasady, niepisane zasady systemów demokratycznych, które ich zdaniem powinny w takich systemach działać i bez których demokracja nie ma szans przetrwania i po prostu na pewnym etapie się wywali. I oni jako te dwie zasady wskazują zasadę tolerancji i zasadę powściągliwości. Zasada tolerancji jest wtedy, kiedy w ramach systemu demokratycznego dopuszczamy, że druga strona może mieć rację, może zostać wybrana przez obywateli i reprezentuje ich. I my akceptujemy, że ta druga strona nie jest złem najgorszym, tylko jest po prostu naszym przeciwnikiem w obrębie systemu demokratycznego, nie jest naszym egzystencjalnym przeciwnikiem. To jest moment, w którym bardzo można zauważyć działanie PiSu, które dążyło do tego, żeby Tuska przedstawić jako złoczyńcę, czyste zło, zło wcielone, zło egzystencjalne, ale również działania Platformy Obywatelskiej, zwłaszcza Platformy Obywatelskiej, która dążyła do tego, żeby PiS pokazać jako zło wcielone, zło egzystencjalne, zło nienaruszalne, nic dobrego i tak dalej. Drugą zasadą jest zasada powściągliwości. Ta zasada mówi, że jeżeli już dojdziemy do władzy w obrębie systemu demokratycznego, to wypada nam powściągać się w korzystaniu ze wszelkich kruczków prawnych, z tego jak daleko dąży nasza władza. Zgodnie z literą prawa, pre- na przykład prezydent mógłby darować karę wszystkim osadzonym, ale tego nie robi, dlatego że uznajemy, że to byłoby pewne nadużycie tego przepisu, który stosuje prezydent w szczególnych przypadkach. Ta zasada powściągliwości, ona została bardzo mocno nadwyrężona przez Prawo i Sprawiedliwość. To sobie trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć. Z ustawy na przykład o Radzie Mediów, Mediów Narodowych, która zostaje przepychana w cztery dni, jest wyraźnym nadużyciem tego, jak z władzy powinno się korzystać. Że powinny być konsultacje, że powinna być debata, że do, że do tematu powinny być dopuszczone media. Jednocześnie kolejnym, wyższym, to trzeba sobie jasno powiedzieć, wyższym krokiem łamania zasady powściągliwości jest zmiana nadzoru nad mediami publicznymi uchwałą. Tym bardziej, jeżeli słyszymy od dziennikarzy i dziennikarek niezależnych mediów, ale mediów prywatnych, że do dziennikarzy zgłaszają się politycy, nawet nie dziennikarze wyznaczeni przez tych polityków, tylko stricte politycy z propozycją pracy dla T V P. To, co mnie smuci i co myślę, że powinniśmy wszyscy zauważyć, niezależnie od naszych poglądów, niezależnie od tego, na kogo chcieliśmy głosować, na kogo głosowaliśmy i na kogo zamierzamy głosować w przyszłości, to jest to, że to wszystko prowadzi do erozji norm systemu demokratycznego. Że jeżeli jedna władza <laughs> narusza je troszkę albo trochę mocniej, kolejna narusza je jeszcze mocniej, to możemy się obawiać, że następna władza, która przyjdzie, niezależnie czyja będzie, nie będzie mieć jeszcze większych zahamowań w stosowaniu się do takich przepisów, do przepisów, które jeszcze bardziej będą nad, nadwyrężać te wszystkie bezpieczniki, które w obrębie systemu demokratycznego mamy. Bo to, że jakaś ustawa musi przejść przez pełną drogę parlamentarną, przez Sejm, Senat i prezydenta i ewentualnie przez Trybunał Konstytucyjny, jeżeli prezydent skieruje tam ustawę, to, że mamy konsultacje społeczne, to, że mamy w Konstytucji jasno wyszczególnione, że aktami prawa ogólnie obowiązującego są tylko konstytucja, ustawy i ratyfikowane umowy międzynarodowe. To wszystko sprawia, że my jako obywatele nie możemy w to zwątpić. I ja widzę trzy powody które, i trzy sprawy, które mogą nam dać nadzieję, zwłaszcza przed świętami. Niezależni dziennikarze, społeczeństwo obywatelskie oraz opamiętanie się. Opamiętanie się ministra Bodnara przede wszystkim, jako byłego rzecznika praw obywatelskich, ale również innych ministrów i dziennikarzy, takich jak pani Wielowiejska, którzy jeszcze starają się relatywizować to, co się dzieje. To, że T V P było szczujnią w kontekście wiadomości na inne opcje polityczne, na mniejszości narodowe i było tubą propagandową PiSu, nie ulega wątpliwości. Ale to, na co ja liczę i na co liczyłem, wysłuchując po raz pierwszy wystąpienia Donalda Tuska, po tym jak został wybrany, świetne wystąpienie, życzliwe i naprawdę ładne. I expose, które może nie było najbardziej konkretne, nie było w ogóle konkretne, ale dawało nadzieję, przynajmniej jako osobie z zewnątrz, osobie myślącej dość idealistycznie w kontekście politycznym, że czeka nas powrót do normalności, że nowa władza będzie respektować pewne zasady. Nadchodzą kolejne filmy. Nadchodzi film o tym, jak zamrażarka z pokoju marszałka Sejmu wyjechała z hukiem, jak mówi pan Hołownia, i wjechała już trochę bardziej po cichu do komisji sejmowych. Będzie również o tym, jak lobbying i lobbyści mają szansę wpłynąć na nowy rząd, o czym niestety już się trochę przekonujemy w przypadku Lex Kloski oraz stricte w wywiadzie ministra Gawkowskiego, który mówi o tym, że do ministerstwa zostanie mu dokoptowana osoba, która jest bardzo podejrzana o kontakty z chińskim rynkiem cyfryzacji. O tych tematach, żebyście nie przegapili tylko merytorycznych wypowiedzi, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli zgadzacie się i również obawiacie się zachodzących obecnie zmian, podajcie ten film dalej. Do zobaczenia.